Serwerów Minecraft są setki, tysiące, a nawet i miliony. Jedne z nich nie działają wcale. Aha. Mhm. A drugie prezentują się tak. Ale tu nikogo nie ma.
Ja pierniczę.
Za to wraz z moim przyjacielem znaleźliśmy kilka perełek.
Ej, tepnijmy się do kogoś.
Postanowiliśmy zrobić coś bardzo ryzykownego, no bo jak inaczej nazwać próbę teleportacji do randomowej osoby?
I love man. O, coś dla nas.
Co ty gadasz?
<laughs> Co? O, jest, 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 jest.
O! Jest! Akceptnął!
A. O, jest, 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 czekaj, czekaj.
Jest, jest! No nie, no znowu na spawn! O!
O, o!
Czy... O, ty... Nie!
I nie ma jakiś kit start czy coś?
No nie ma! Au! O nie, dobra, zaraz lognę. <laughs> Nie, on mnie nie... Nie!
On już w szoku.
Pa! Zgubiłem go, ale leszczyk! Poczekaj, wrócimy do ciebie. W tym momencie narodziła się we mnie chęć zemsty na tym graczu. Chcąc zrealizować swój cel, musiałem najpierw odpowiednio się przygotować. Ty obserwuj, czy on do nas nie idzie.
Dobrze, masz lornetkę w pokoju?
Dobra. Moi drodzy, to jest dla każdego, który subskrybuje mój kanał. A jeżeli tego jeszcze nie robisz i nie zostawiłeś lajka, to zostaw. Ten kwiatek jest dla was.
Dziękuję.
Weź. Już na samym początku mojego planu pojawiły się drobne problemy. O, jest problem. Wiesz czemu? Mam tylko trzy foodbary. Ale jak wiadomo, problemy mnie kochają, więc była to dla mnie normalna sytuacja. Chwilę później ukazał mi się, a w sumie to sami zobaczcie. Ty, statek!
Na pewno zlutowano.
Wydaje mi się, że może nie. Elo? O nie, o nie.
No to, że se wjechaliśmy.
Nie, no damy radę.
No teraz to można iść się klepać, coraz takie i co stary.
Regeneruję H P i idę z nim na bitkę. Ciekawe, czy przyjmie. On chyba nie miał zbroi, nie? Czy miał?
Miał tarczę, tu miał przewagę ogromną.
No. Niestety mój wróg nie chciał zaakceptować prośby o teleportację, więc po prostu go olaliśmy i płynęliśmy dalej w przygodę. O proszę! Dobra, wypłyńmy. Nie przyjmie, nie przyjmie. On się boi.
No, boi się bardzo.
On jest w szoku. Kiedy znudziło nam się ciągłe podróżowanie, znów spróbowaliśmy się do kogoś teleportować. Ktoś inny? O! Cześć! Nie, mordo! Nie chcemy cię zabić. Przynajmniej teraz. No on będzie uciekał, patrz. Dobra.
Co jest?
Ty, tu jest. Kolego, jestem przygotowany na takie okoliczności, tylko muszę uważać, żeby nie wsiadł mi do, do łódki. Dobra, i do łódki. Dobra, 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 lecę, lecę, lecę. A, mamy to! Czuję się z tym źle. Jesteśmy trochę chamscy. Po tej sytuacji jakiś gracz wysłał mi prośbę, abym się do niego teleportował. O nie! O nie!
Chyba sojusz chciał.
Gdzie on jest? Widzisz go?
No.
On nie chciał sojuszu.
On w szoku.
Jak do mnie przybiegnie, to logam.
Ktoś tak zrobił, żeby tam do niego płynęło.
I co? Ty tam przed tym komputerem albo telefonem. Myślisz, że się wywaliłem, co? Nic bardziej mylnego, mój drogi. Lognąłem, ale te cztery szybkie zrobiłem. <laughs> Wiedziałem, żeby to zrobić.
Ojej.
Ale nie hitnął mnie, na sto procent mnie nie hitnął.
No, no, na pewno.
Odczekaliśmy dziesięć minut i postanowiliśmy sprawdzić, czy jeszcze żyje. Stawiam, że nas zabili. Zabił nas. A nie, muszę się zalogować.
O.
Mamy itemy! Nic nam się nie stało! Postanowiliśmy zostawić nasz podpis i przeszliśmy na następny serwer.
Kurde, ale tab zawalony.
No, sporo graczy.
Ej! A nie, dobra, ale się wystraszyłem. Gość napisał T P A for Netherite.
Dawaj, to pomyśl.
<laughs> Chyba każdy z was wie, jakby się to skończyło. O, patrz! O, ej, to może być czyjaś baza.
Masz żelazo.
Grabimy komuś bazę. Patrz, patrz, patrz. A tam słyszałem y, te takie zombiaki, co pływają w wodzie. Żelazo!
Ej, ale aż dziwne, że tu baza była, oni byli w tej kopalni.
Może tylko szukali diaksów, nie? Ale mega, mówiłem, pełna dominacja tego serwera. W dużym skrócie w tej kopalni powydobywałem trochę żelaza i wyszedłem na powierzchnię. Tam jest czyjaś jakby baza?
Raczej pułapka. Ty, dawaj tak kogoś zabijemy.
Ej, dobra, dobra, już zaraz nie będę mógł sprintować. Mamy pierwszy kryzys. Dobra, jesteśmy uratowani. Mamy na zupki. Patrz, co się teraz dzieje. Piękna sprawa.
Tak w domu.
Takich trzech jak nas dwóch to nie ma ani jednego, stary. Tu ktoś... Czyjaś baza!
Raczej pozostałości.
Myślisz? Ty, Juma na itemy, człowieku, jestem Polakiem, mi wolno. Ty, ale tu się przepala. On tu jest. Dobra, ty, czekaj, zrobię sobie itemy, żeby nie było.
Tarczę zrób.
O, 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 właśnie. Wraz z Karolem postanowiliśmy, że przygotujemy się pod konfrontację z osobą, która niedawno wrzuciła do pieca żelazo. Cześć, lisku. Ej, to jest czyjś.
Da się lista oswoić?
No zobacz, że siedzi. Byłaby straszna szkoda, gdyby ktoś tego lisa... Ale nie zrobimy tego. Ej, dobra, on poszedł do jaskini.
Nawet nie mamy pewności.
Ej, dobra. Odpalam Huzuni. Ty, a co jeżeli on znalazł diaksy, a my go ciach babkę w piach i <laughs> weźmiemy jego diaksy? Podczas mojego pobytu w kopalni ulepszałem swoje przedmioty oraz dostałem wyzwanie od Karola, aby znaleźć diamenty. Ej, dobra, stary, trafiliśmy do jakiejś chorej jaskini. Pytanie, czy serwer ma anti-X-ray, bo jeżeli nie ma, no to, to już pewnie nie ma to. To było dziwne.
Okej.
Widzisz to?
Ej, no jestem w szoku, że gość tutaj był i ich nie wziął.
Dobra. No jak zwykle tylko jeden. Ale mamy diaksy. Będąc w kopalni nie znalazłem ani naszego potencjalnego oponenta, ani więcej diamentów, więc wyszedłem na górę i wspiąłem się na pułapkę, z której chciałem skorzystać. O, o, Dylan jest. T P A C. Stop. Pamiętajcie, aby zawsze sprawdzać, czy to ktoś nie chce tepnąć was do siebie. Ej!
Fuck.
Ja myślałem, że to my mamy do niego, znaczy on do nas.
Ale mi to łeb poryło teraz.
No i trolle zostali strollowani. Wbijając na kolejne serwery, dowiedziałem się nawet o bardzo dziwnej sytuacji. Zresztą zobaczcie sami.
Co? Nie no, nieźle, Kacper.
Ej, nie byłem jeszcze nigdy na tym ser...
Nieźle, Kacper. Ja z takimi osobami się nie zadaję, co cheatują.
Ej, ja nigdy nie byłem na tym serwerze!
Nie, to cześć, cześć.
Ej, stary, wracaj tu. Nie, to...
Nie chcę cię znać.
Powiedzcie mi, jakie mogło być prawdopodobieństwo, że mam bana na zagranicznym serwerze Minigames, na którym gra trzysta osób, bo sam nie wiem. Ale następny serwer, na jaki udało nam się wejść, był serwer Practice.
Czym ty jeździsz?
Na jabłku. My jesteśmy na Indiach. Go, net, pod... A.
O, o.
O, zjedzmy serefa. No chyba po... O! Ej, jakie lagi są!
Weź, gościu nie wie gdzie jest. <laughs> On w łodzi podwodnej tam atakuje.
Cześć, stręcza mam, to mam.
Weź, on już się boi. <laughs>
<laughs> Patrz!
On w szoku, on w szoku.
Ej, on, oni mają jakieś slow-mo w tej Indonezji czy w Indiach. Au, au, au! Ale krytyki mi siadają! Pa, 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 on już się boi. Grasz z najlepszym zawodnikiem na drop S M P. No dobra, może nie najlepszy.
Pewnie z tobą.
Ja mogę go zrzucić? No patrz, on ciągle ucieka. Dobra, on zjadł refa za refem, my sobie też pouciekajmy. O! Rozsypał się!
Jak my zaraz stopkę wbijemy tutaj, jak to co ludzie są.
<laughs>
<laughs>
Pa, on się co?
Ja on w szoku, on w szoku.
Co on robi? Patrz.
Ciebie szuka, stary.
Niech on postawi.
<laughs>
Au!
Co za chłop. I że jak on żyje jeszcze? Jakim cudem?
Ja nie wiem.
Przegraliśmy?
No. Render distance na poziomie trzech chunków. <laughs> I patrz, patrz, patrz. Ja go zaskoczę teraz. Dostał hita. O, kolego. A, przebił mi. Ale dostał!
Nie, on już ucieka. On faja, on faja.
Oj, to już jest po nim. No. Jest! Na kolejnym serwerze dostałem wyzwanie od Karola, abym jak najszybciej dostał bana. Nie myśląc długo, zwyzywałem moderatora, który był na lobby, lecz niestety był A F K, więc wyzwania nie wykonałem. A, i tak przy okazji, to nie róbcie tego i nie uprzykrzajcie życia administracji różnych serwerów. Następny serwer, na który przeszliśmy, leżał na Maroko i był survivalem. Dobra, idziemy na survival. Mogę tu kopać? Ej, mogę kopać. A tutaj co jest? O. Halo?
Weź się tepnij do kogoś, może.
Ej, no nikogo nie ma, no ja bym chciał kogoś poklepać.
A co to w ogóle za serwer, że tutaj bariera się kończy?
Stary, to jest survival, nie? Ja nie wiem, co tutaj się stało.
Chyba na trzydziestu czankach może.
Ej, no obszedłem to całe, nikogo tu nie ma.
Chyba serwer zmieniamy.
Tak jak Karol powiedział, to tak zrobiliśmy. Zostawiliśmy podpis na serwerze i przeszliśmy na serwer jeden v s jeden, na którym to zrobiliśmy mini zawody z Karolem o to, kto jest lepszy. Dobra, sprawdzimy teraz, jak wygląda skill Nederlandczyków. Oj. A! No nie!
Szybko poszło. <laughs>
Co, że niby jesteś lepszy ode mnie, tak?
No.
No to proszę, proszę. Biłeś się kiedykolwiek na jeden dziewiętnaście?
Nigdy w życiu.
Naprawdę?
No.
No to nie wiem, stary.
Całe życie jeden osiem tak. Ziutek.
Wolniej trochę.
Kurde. Ja pierniczę, ale mnie wkurza. Nie, nie, bo to była rozgrzewka, co nie? To... Kurde.
I wyskocz, wyskocz teraz. Oj, dobrze! On ginie. Co?
Jesteś miękka faja.
Nie, dawaj mi.
<laughs>
Dobra. Eh. No nie, no jak to jest?
Dobrze, dobrze. <laughs> Dobra.
Jest! Jeszcze coś chciałeś powiedzieć?
No to mamy tyle samo punktów.
Zobacz, ole strefa! Chłopiec w szoku.
Dobra, to teraz ja pouciekam. No!
No to trafisz na jakiegoś.
Tak, to proszę.
No dobra, dobra. No ja trafiam na jakiegoś go lepszego gościa, no kurde, ty. Ziutek.
Ej, no co ty gadasz, stary, no zobacz, jak go robisz. Ale...
Ła. Jak go robię? Z której strony? Nie, ja uciekam.
Dawaj go do lawy, do lawy go! Po! Podpowiedziałem ci, no bij go!
Kurde, ja nie trafiam.
No stary, jesteśmy po prostu za mocni.
Niderlandia czy jakąś tak, to oni się chowają. Po prostu dusza Polaka wygrywa wszystko.
Tak jest.
Jak on się już boi, on już ucieka, no. I ty na takich trafiasz, a ja trafiam, co mnie faktycznie biją.
Co jest?
Ty, a co tutaj masz? Po co ty suszarkę pod biurkiem trzymasz?
Do włosów. E?